Witam Państwa serdecznie, Lubuskie 365 TV, a Państwa i moim gościem jest dzisiaj Anna Świderska.
Dzień dobry.
Anna wychowała się w Lipkach Wielkich, ale zamieszkała w Gorzowie. Napisała książkę 13 w piątek i o tym będzie dzisiaj rozmowa. Anno, książka swoją premierę miała 26 listopada tego roku, ale tak naprawdę e-book jest już od 2019 w internecie.
16.
16.
Tak, jest od 16 roku. Napisałam książkę, to jest książka o mojej śmierci klinicznej, o moim wypadku samochodowym, którym chciałam z ludźmi się podzielić i napisałam najpierw w formie e-booka, bo było mi stać na formę e-booka, bo był tańszy. I wydałam książkę właśnie w formie e-booka w 2016 roku. No i później, 5 lat później, teraz 26 była premiera książki papierowej.
Skąd pomysł na napisanie książki? Ktoś do tego Cię zachęcał, czy to była Twoja własna inicjatywa?
Książkę, najpierw pisałam książkę w rodzaju pamiętnika. To były takie małe przypomnienie, że mogę zawsze do tego powrócić i pamiętać o tym, co mnie spotkało. Podczas wypadku samochodowego przeżyłam śmierć kliniczną. No, wydarzyło się to, było to po prostu, że wiedziałam, że to się wydarzyło, nie mogłam tego powiedzieć nikomu, dopóki sama w to nie uwierzyłam. I zaczęłam zbierać informacje, żeby innym przekazać, żeby była wiara większa w to, że niebo, piekło istnieje.
Mhm. Wypadek wydarza się w 2001 roku i co dalej?
Po wypadku właśnie miałam bardzo dużo obrażeń, byłam nieprzytomna i na przykład takie obrażenia miałam jak rana okołoczowa z otarciem naskórka prawej strony głowy, rana około podbródkowa, złamanie obu kości podudzia lewego, uraz czaszkowo-mózgowy z utratą przytomności, obrzękiem mózgu, rana szarpana pod kolanem lewym, uraz jamy brzusznej z pęknięciem torebki wątroby i torebki śledziony, krwiak opłucnej prawej. Miałam właśnie krwiaka opłucnej prawej. Chodzi o to, że no, byłam w śpiączce 11 dni. To, co mi się przydarzyło, po prostu będąc w śpiączce, człowiek będący w śpiączce wszystko słyszy. Reaguje właśnie na to, jak ktoś jest z boku, na wszystkie, na przykład ktoś, była taka sytuacja, której mi później opowiadali, zbierałam te informacje od osób trzecich i opowiadali mi właśnie, że mój chłopak przywiózł mi Walkmana i nasza piosenka to był Titanic, bo to 2001 rok. Włożył mi Walkmana do uszu i puścił tą piosenkę, to leciały mi łzy.
A że byłam przywiązana do łóżka, bo ściągałam z siebie respirator, więc wszedł akurat mój brat najstarszy, mówi, co ty jej puszczasz, ona lubi szybką muzykę. No to ja sobie rączką tą przywiązaną sobie w rytm muzyki pukałam, stukałam sobie palcami.
Stuknąłeś.
Także człowiek po prostu będący w śpiączce, on słyszy wszystko, co się do niego mówi. Ja nie pamiętam, co kto do mnie powiedział, ale z tego, co nazbierałam właśnie tę informację, że potrzeba jest ta, żeby po prostu, żeby wiedzieli ludzie, że pacjent, że po prostu, że jest potrzebny, że ma wsparcie i po prostu wtedy jest siła walki i mam nadzieję, że chociaż tym pomogę, tak, żeby to opowiedzieć o tym, no bo osoby będące, przeżywające śmierci, no raczej nie wracają i nie opowiadają o tym. No jest dużo osób na przykład, które mówią, chcą powiedzieć, ale boją się, bo to raczej ludzie nie uwierzą.
Mhm. No właśnie, myślę, że nasi czytelnicy przeczytają o wypadku, o tym, co się zdarzyło, ale tak jak myślę, że moglibyśmy też powiedzieć o twoich przeżyciach duchowych, bo przecież ty widzisz tak zwane światełko w tunelu.
To znaczy tak, podczas właśnie wypadku, no to wiedziałam, że muszę o tym mówić, wiedziałam, że to się wydarzyło naprawdę, więc chciałam po prostu, żeby trafiło to do większego grona osób, żeby ta wiara, której oni wierzą, żeby po prostu była większa, tak?
Mhm. Rozmawiałaś, rozumiem, też z innymi osobami, które przeżyły podobny wypadek?
To znaczy chodzi o to, że piszę drugą książkę i tam właśnie przychodzą do mnie osoby, które już jest, chcę już powiedzieć, że już e-book jest wydany. To po prostu ludzie, którzy widzą, że ja o tym rozmawiam, że mówię o swojej śmierci klinicznej, to oni też przeżywają śmierci i chcą o nich powiedzieć, ale się boją, no bo nie będą pisać całej swojej historii, żeby nie będą pisać książek, tylko chcą się też tym podzielić. I ja piszę właśnie w tej drugiej książce o ich właśnie śmierci klinicznej, którą przeżyli.
Mhm. Po wypadku wracasz do pełni życia, bo jesteś silną kobietą. I co dalej? Co dalej po wypadku? Wiem, że miałaś różne problemy, miałaś problemy z chodzeniem, miałaś problemy z mówieniem.
Tak, gdy wybudziłam się ze śpiączki, miałam afazję, zanik mowy i zanik ruchu. Nie mogłam od początku, po powrocie już do domu, no to uczyłam, byłam najpierw noszona na rękach, później zaczęłam już chodzić, uczyłam się od początku chodzić, mówić, także miałam bardzo duże wsparcie rodziny i przyjaciół.
Mhm. Wielu ludzi uważa, że właśnie piątek 13 to jest taki pechowy dzień. Przebiegnie ci kot, przejdziesz pod drabiną, no i właśnie ten piątek 13. Ale dla ciebie jest to dzień szczęśliwy, bo ty wtedy wybudzasz się ze śpiączki i dalej wszystko, ta cała historia toczy się z tym piątkiem 13.
13 w piątek, dlatego że 13 we wtorek otworzyłam oczy po 11-dniowej śpiączce, ale w piątek 3 dni później odzyskałam świadomość. Przez 3 dni byłam rośliną.
Także 13 w piątek zaczęłam, opisuję całe 13 lat życia swojego. 13 w piątek zaczęłam ją pisać, 13 lat po wypadku. 13 w piątek podpisałam umowę z wydawnictwem. 13 w piątek miałam wgląd do akt, tak samo pierwszy raz zobaczyłam zdjęcia wraku. 13 w piątek można powiedzieć, że 31 lat miałam, jak ją skończyłam pisać, a odwrotność to 13. I 26 miałam premierę, no to odjąć 26, odjąć 13 jest 13 i to jeszcze w piątek.
Mamy znów 13. Oprócz tego, że napisałaś książkę, to też edukujesz ludzi, bo wiem, że wzięłaś udział w konferencji policji Życie po wypadku. Tam byłaś prelegentem i edukujesz tak naprawdę też ludzi.
Ja po prostu czuję, że ja muszę o tym mówić. Na swoim przykładzie chcę pokazać, że istnieje coś takiego jak życie po życiu, że śmierć kliniczna. Byłam zaproszona na międzynarodową konferencję policji, gdzie gośćmi byli właśnie też policjanci z Niemiec. Było też wideo właśnie z Bartoszem Zmarzlikiem, Tomaszem Gollobem, który miał też wypadek, z Martą Kuszyńską, z Varius Manx, która też jeździ na wózku. I chcieliśmy powiedzieć po prostu, jak wygląda wypadek, jak się podnieść po takim wypadku osób, które po prostu są załamane, które nie mogą sobie poradzić w życiu. No i żeby po prostu uważali, tak?
Mhm. Wspomniałaś wcześniej, że masz plany na drugą książkę. Ja wiem, że już pierwszy rozdział jest za tobą.
No już jest na kolejne też.
I co dalej? Co w tej nowej książce?
No, w tej książce chcę podziękować tym osobom, które pojawiały się na mojej drodze, które pomagały mi w książce, później tak jakby kontakt się urywał. Opisuję właśnie to przeżycie, bo dla mnie to jest też niewiarygodne, jak się wydała ta książka, że mówię, co przeżywałam. Tak jak razem znamy się już bardzo, bardzo dużo, pracowaliśmy razem na jednym obiekcie i tam na przykład wydałam wtedy e-booka, pamiętasz?
E-booka, tak.
I razem tam jest, w drugiej książce opisuję, jak to była nasza grupa znajomych i jakśmy sobie wspierali się razem. No i opisuję właśnie, jak to się wydarzyło. I dalej po prostu opisuję te właśnie inne śmierci kliniczne ludzi, którzy nie jestem tylko ja, są inne różne śmierci, żeby ludzie po prostu uwierzyli w to.
Mhm. Książka nie opowiada o religijnej tematyce, ale o silnej kobiecie, która wychodzi z tego wypadku, która pokazuje, że daje radę i zaczyna nie tylko pisać książkę, ale zaczyna żyć taką nową pełnią życia.
Tak, ja jestem po prostu zwykłą dziewczyną i po prostu wtedy opisuję wiek nastoletni, bo miałam 18 lat, jak miałam wypadek i no, byłam zwariowana, tak. Teraz na przykład dziewczęta, które przeczytają moją książkę, Mogą zobaczyć, jakie niebezpieczne sytuacje mi się zdarzały, tak jak napad na przykład na sklep jubilerski, tak jak chcieli mnie w Niemczech porwać, na przykład z koleżanką Kat się wybraliśmy do jej męża na przykład i chcieli nas porwać, no już nie powiem gdzie, ale jak takich sytuacji unikać? Niebezpieczne sytuacje są też napisane, może nie wiem, no będą umiały się zachować, będą wiedziały, jak można się właśnie zachować w tym podczas takich sytuacji, takich akcji.
Mhm. Mhm. Gdzie możemy znaleźć książkę?
Książka jest dostępna w Galerii Askana, na parterze w księgarni Świat Książki i no to już jest drugi nakład, znaczy nakład, mówię w sensie nakład taki, że akurat jest na tą księgarnię. No teraz będzie drugi nakład i będzie książka dostępna.
Mhm. E-book cały czas dostępny na stronach internetowych, a wydanie papierowe również w księgarni Relax.
Tak, dokładnie. Można zakupywać przez internet. To jest raczej, jest nawet tańsze są książki przez internet, ale no mówię, no fizycznie można w Gorzowie u nas tylko w jednej księgarni otrzymać.
Mhm. Także zapraszamy wszystkich Państwa po zakup książki 13 w piątek, między innymi w Galerii Askana, w księgarni Świat Książki, a Państwa i moim gościem była dzisiaj Anna Świderska.
Dziękuję.